Witamy na pierwszej części konferencji po spotkaniu szesnastej kolejki, w którym G K S Katowice wygrał z Bytovią Bytów dwa do jednego. W pierwszej części konferencji proszę, proszę o zabranie głosu trenera gości Rafała Góraka.
Tak, dobry wieczór. Przede wszystkim cieszymy się z tego, że, że mecz się odbył, bo, bo wcale to nie było takie oczywiste w tym momencie, co się dzieje, że, że wiemy, że parę meczy przecież w Polsce było odwołanych z powodu trudnych boisk. Tutaj też łatwo nie było i boisko było bardzo trudne. To jest dlatego tak istotne zwycięstwo nasze, bo piłki nożnej samej w sobie to, to gdzieś tutaj może nie było tyle, ja bym sobie życzył, natomiast, natomiast w momencie, kiedy żeśmy przegrywali, no to, to wiedzieliśmy, że mamy ogromny problem, bo, bo w tych warunkach y, naprawdę na boisku to, to nasza sekcja mogła nam pożyczyć trochę łyżew i, i kijów hokejowych, to wtedy, wtedy może było łatwiej. No trudne bardzo, arcytrudne warunki, dlatego ogromny ukłon przed, przed drużyną, że odrobiła straty na jeden jeden, a w drugiej połowie udało nam się strzelić bramkę na dwa jeden. Zwycięstwo traktujemy jako, jako, jako rzecz bardzo, bardzo ważną i bardzo istotną dla nas. Wiemy, że w niedzielę gramy u siebie bardzo trudny mecz z Chojniczanką i, i musimy się na tym też już teraz zacząć koncentrować.
No, uważam przede wszystkim, że dzisiaj w meczu na pewno nie zasłużyliśmy na porażkę, bo tak naprawdę sami sobie żeśmy strzelili pierwszą bramkę, drugą straciliśmy w środku pola, gdzie wiemy, gdzie, że Katowice bardzo dobrze grają z kontrataku. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to praktycznie włączyliśmy te atuty, czyli te bardzo mocne boki G K S Katowic, które, które naprawdę nic nie mogły zrobić. No jak oni nie mogli nic zrobić, no to niestety my zrobiliśmy, bo przy tej jakiejś niegroźnej sytuacji Harris, nieporozumienie bramkarza z Harrisem i Harris strzela bramkę e, samobójczą i do, do tego momentu Katowice nie miały żadnej, żadnej sytuacji e, bramkowej i szkoda, że do, do szatni dostaliśmy tą e, bramkę. Po przerwie też to wyglądało e, podobnie. No, wiedzieliśmy, że przecież Sanocki, Rogal i czy Woźniak to są zawodnicy naprawdę bardzo dobrzy i tymi bokami grają bardzo wy, wysoko i mówię, udało nam się to zneutralizować, no to w drugiej połowie straciliśmy bramkę w środku pola po jakiejś tiki-tace, nie wiadomo co to w ogóle było. No jestem zły troszeczkę na, na zawodników, bo e, robiąc analizę tego zespołu, przygotowaliśmy się do tego, żeby wyłączyć te, te, te bardzo mocne boczne sektory, które, którym Katowice są bardzo dobre. No i widzieliśmy, że super po odbiorze piłki Katowice idą, mają bardzo dobrych zawodników i nie wybaczają takich, takich błędów i nie wybaczyli nam. No. Bach z Lechem zaczęli grać do siebie na metrze jakieś takie piłki, nie wiadomo po co na swojej połowie, odbiór piłki przez Katowice i, i bramka. No, no niestety tak się, tak się stało, że praktycznie przed, przed szóstym grudniem, przed Mikołajkami oddajemy prezenty, bo, bo jeśli graliśmy w Hutniku, to to samo, no zespół nie był lepszy od nas, a, a sami, sami, sami sobie strzelamy bramki. Trzeba się nad tym mocno zastanowić, bo ta koncentracja musi być do samego końca i pod koniec pierwszej połowy i tak jak teraz w drugiej, no tak się meczu nie wygra. No tutaj grając z takimi zespołami jak Katowice czy, czy, czy zespołami z, z górnej części tabeli, to, to takich błędów po prostu yy, przeciwnicy nie, nie wybaczają.